Ewunia, zrób te fiku-miku, to ja zobaczę, jak ty robisz.
O tak o, normalnie o.
No.
O.
O.
O. I już masz fiku, fiku.
No, ale fajne te rogale, nie?
Jakie rogale, to chrusty drożdżowe.
<laughs> A, chrusty drożdżowe, tak?
Tak. A ty już rogale. A ten. Drzewa nawoziłeś?
No nie jeszcze, a co? To, to ty miałaś jechać, sąsiadka już dawno widziałem, już staczko jechała i drzewa wiozła, a ty to co? Jakoś, jakoś inne kobiety to widzisz, szybciutko wożą.
Jak ja robię te... Jak ja ten y, chrusty robię, to chyba drzewa nie, nie zdążę poprzywozić. A ty co, będziesz leżał? I tylko marudził, tak?
To gdzie? dwadzieścia pięć stopni mrozu to mężczyźni nie mogą wychodzić w taki mróz, tylko kobiety, bo kobiety to są odporne na mróz.
Jak ja ci zaraz przywalę w tym w łepetynę, w ten głupi mózg, to zobaczysz. <laughs> Pożałujesz, że się urodziłeś. A to taki się urodził łakomy, chytry, że ja nie wiem, no. Tylko,
No to co ja zrobię, że ja taki jestem, nie? Taki już się urodziłem, nie?
no.
To już nic nie zmienisz, nie? Ewunia.
<laughs> No już teraz to nie. No.
No rób, rób te rogale, rób, rób, no.
I co? Już pewnie byś chciał jeść, tak?
No, o, bym chciał, no.
No. To idź najpierw drzewa przywieź. A patrzę, w piecu rozpaliłeś cieplutko, ale ten.
Ja tam nigdzie dzisiaj nie idę, ja tam wolę zmarznąć tutaj w domu, ale tam nie wychodzę.
Aha, woda zamarznie w szklance, tak, ale, ale ty nie pójdziesz po drzewo, tak?
No. Ja tam czekam na te chrusty te twoje. Usmażysz, najem się, to wtedy pójdę, bo tak głodny to, to co ty, Ewunia?
No. Się najesz, się położysz i będziesz leżał dalej, tak?
No. No a co, w zimę to tylko trzeba wypoczywać, nie?
Może, może ten, weźmiesz kolegę. Znowu mu piwko, tylko że nie mam.
Tak?
Dasz i, i on da i ci przywiezie drzewa, tak?
A ja już tam z nim to nie, nie prowadzę.
Interesów nie robisz.
Już ostatnio mnie w konia wyrobił, to wiesz, nie? Tak, takie koledzy to wiesz.
A ten.
Widzisz, obiecał, że drzewa przywiezie, piwko wziął i więcej go nie zobaczyłem, nie? No.
<laughs> I nie zobaczysz długo.
<laughs> No, a dzisiaj o przechodził, to o z daleka.
No.
No.
Na drugą stronę przechodził.
No, udaje, że mnie nie zna.
No.
No dobra, Wunia, to rób, rób się staraj, a ja wezmę ten. Wodę w czajniku włączę, to kawę zrobię. Dobrze?
Dobrze, dobrze.
No.